I tak mi wyszło. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, że teraz jest puszka dwa i pół raza większa, a wcale nie jest więcej miejsca. Te kable jeszcze mogę trochę poupinać, chociaż nie wiem, czy u mnie jest to sens, ponieważ ja mam tak, że czasami potrafię w ciągu miesiąca coś tutaj przerzucać. Doszły mi tak naprawdę trzy moduły, czyli ten mi doszedł, bo stwierdziłem, że będę już sterował sobie światłem w garażu, bo czasami potrafię zostawić i muszę lecieć w nocy, żeby światło w garażu wy-, wyłączyć. Doszedł mi jeden bezpiecznik, wyłącznik nadprądowy do malarni, tam na strych, którą Wam będę przy-, pokazywał w przyszłych odcinkach. I doszedł mi jeden bezpiecznik do zabezpieczenia osobnego na y, układ trójfazowy, gniazdko trójfazowe tutaj. Co prawda jest jeszcze tu spięte, bo się okazało, że jakiś stary bezpiecznik znalazłem i o, uszkodzony, więc też go muszę wymienić. Wygląda to w ten sposób. Chociaż powiem Wam, że chyba na przyszłych instalacjach będę już robił trochę z innej firmy, nie z Legranda, ponieważ jak widzicie Legrand nie ma, nie ma u góry mocowań na szyny. Dla mnie to jest bardzo wygodne, bo tutaj jak tu widzicie wszystko spiąłem sobie jedną szyną, jest to bezpieczne, mogę tu od spodu dotykać, nie ma z tym kłopotu, lepiej to wygląda niż te kable, mniej miejsca zajmuje. Dla mnie to jest duży plus taka szyna. Tutaj już zaznaczę, <laughs> odtąd nie ma szyny, jest tylko zabezpieczenie od dołu, żeby to lepiej wyglądało, już nie ucinałem. U góry wiem, że ta szyna jest jeszcze do wymiany, bo jest paskudnie docięta, ale to jest gdzieś tam resztka jakaś magazynowa, że tak powiem, u mnie w domu. Tutaj mamy teraz blok, blok rozdzielczy i on się naprawdę tutaj, nie wiem dlaczego ja go kiedyś nie zamontowałem, nie mogę teraz znaleźć resztki tego przewodu, ale generalnie wyglądało na to, że kiedyś yy, po prostu słabo mi się dokręcił niebieski albo się poluzował, bo potrafił się przewody też luzować i się okazało, że niestety niebieski mi się neutralny zaczął yy, grzać. Dobrze, że to w miarę szybko zauważyłem, to tam były drobne straty tylko w izolacji. No ale w tym momencie już postanowiłem, że to zrobię porządnie. Tu widzę, że jeszcze muszę zamienić tylko kolorki, bo w międzyczasie też wyszła drobna zamiana ze względu na trochę przykrótki kabel do fotowoltaiki. I tutaj chciałem Wam pokazać, co jeszcze sobie zrobiłem. Nie wiem, jak to będzie na przyszłość, bo nie mam pojęcia, ale już stwierdziłem, że zrobię to w ten sposób, czyli mam wyłącznik, a raczej przełącznik na dwa źródła zasilania, czyli tutaj jest wyjście i wychodzi mi to na cały mój dom i garaż, natomiast od dołu macie dwa podejścia i jak widzicie dwa, sześć, dziesięć, czternaście jest wpięte teraz i to jest podejście z sieci, ze słupa, natomiast cztery, osiem, dwanaście, szesnaście jest to podejście pod inne źródło zasilania i myślę, że tutaj sobie kabelek włożę, tak, przeciągnę go sobie tu i tu sobie zamontuję gniazdo siłowe, które będzie służyło mi jako wejście dla agregatu. Zastanawiam się tu jeszcze, czy kiedy ja tu nie zamontuję agregatu z A T S-em, ale podejrzewam, że i tak A T S mi nie wejdzie w tą skrzynkę, bo to jest całkiem inna konstrukcja, więc tutaj bym miał A T S-a.
W razie czego, no to po prostu przejdę, że wyjdę stąd, zamiast tego wyjdę sobie, założę blok rozdzielczy, wyjdę stąd na A T S-a i A T S-em wrócę tutaj i wejdę sobie z powrotem na skrzynkę. Ale w tym momencie zamontowałbym sobie przynajmniej ten przewód taki najprostszy na U P S-a, znaczy U P S-a, agregat, bo tak naprawdę na, obecnie jak mi już trzy razy rozcięli e, przewody podczas budowania S osiem, nowo położone przewody trzy razy przecięli, to od tamtego czasu na ogół nie ma kłopot z prądem. Zdarzają się tam jakieś drobne zaniki, ale nie są to jakieś takie istotne, które by powodowały to, że coś jest nie tak z siecią i na dłużej nie mamy prądu. Więc na razie tak zastanawiam się nad kupnem agregatu, ale na tę obecną chwilę tak jeszcze nie widzę sensu, skoro z tym napięciem nie ma kłopotów.